Witam w kolejnym rzucie oka. Przyjechały teraz nowości do orków i goblinów i nowy White Dwarf, także może zerkniemy, co tam się czai. W nowym White Dwarfie trudno jest mówić o zaskoczeniu. Oczywiście jest to numer poświęcony orkom i goblinom, z głównym takim fokusem na najnowsze figurki wydane do tej armii, czyli ten gigantyczny pająk, Savage na dzikach, Savage zwykli, których już pokazywałem tydzień temu. Fajnym gadżetem były, ale nie przyjechały karty, także kart nie ma i nie będzie prawdopodobnie, bo to jest limitowana edycja. Są też zapowiedzi na drugą część miesiąca. 19 marca są zapowiedziane te figurki do Dark Eldarów, natomiast ja jeszcze nie dostałem potwierdzenia, że będą one w sprzedaży również w sklepach, także jak się dowiem, to Was poinformuję. Nowości z Forge Worlda, znaczy w sumie nie nowości, no reklamy, że można sobie kupować duże, ładne, żywiczne figurki. Krótka relacja z Games Day'a. No i przechodzimy do głównej części tego numeru, czyli opisu nowej armii orków i goblinów. W tym miejscu jest pokazany ten gigantyczny pająk i po ilości tych detali, 91 części, widać, że jest trochę bardziej skomplikowany niż na przykład Eldar Falcon. No, przerażający model. Mam ochotę go zrobić, ale też trochę nie chcę rozgrzewać tej roboty, więc zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Następna część to jest taka kampania prezentowana tutaj. Kampania składa się z 7 bitew, przy czym z podręcznika rozgrywane są scenariusze do pierwszej, piątej i szóstej, no i siódmej finałowej. Natomiast 3 scenariusze są prezentowane tutaj w White Dwarfie, to jest Choke Point, Fighting Withdrawal i Battle for the Great Throne Hall.
Kolejna rzecz to jest artykuł taki moim zdaniem na siłę wyciskany. To jest artykuł o kultach Witchach do Dark Eldarów. No i tutaj, żeby zaprezentować różne sposoby malowania figurek, to się dorabia historię do tego, że jak laska ma czerwoną nogę jedną, a czarną drugą, to jest z kultu Red Grife, a jak ma jedną niebieską, a drugą czarną, to Seventh Woe. W związku z czym fajnie byłoby pokazać te figurki, jak one wyglądają. Natomiast ten background wydaje mi się taki napisany trochę na siłę. Nie wiem, czy nawet gracze Dark Eldarów by się pasjonowali tym artykułem. To jest artykuł taki trochę dla żartu. War of the Ring. No i na tym obrazku jest pokazana armia Przebudzenie Dol Gulduru. Chyba większość modeli jest dostępnych tylko przez mail order, więc to sobie skipniemy. Tak, bardzo fajne modele, żadnego nie ma w sprzedaży. To są tematy z nowości z poprzedniego miesiąca, czyli Blood Angele. No i tutaj mamy obowiązkowy punkt programu przy edycji jakiejś armii. To jest Battle Report z udziałem tej armii. I tutaj mamy spotkanie orków i goblinów kontra połączone armie Bretonii i Krasnoludów. No i jak obstawiacie? Orki i gobliny wygrały czy nie wygrały? Powiem wam, że nie wygrały. Zakończyło się zwycięstwem koalicji ludzi i krasnoludów. Co prawda, to zwycięstwo jest takie małe, żeby też pokazywać, że te armie są zrównoważone. Natomiast no nie wiem, jakby to było w rzeczywistości, gdyby polscy gracze to rozegrali. To jest artykuł Jervisa Johnsona o kostkach. Coś dla prosów. W Młotkowym też był artykuł o kostkach. To jest ten sam temat w trochę innym wydaniu. Tutaj mamy Return to Armageddon, czyli promocję rozgrywania bitew na dużej ilości punktów. Takie stoły wyglądają naprawdę imponująco. Aczkolwiek kiedyś próbowałem grać w Apokalipsę i życie jest za krótkie, żeby dużo takich bitew rozegrać.
To jest coś, czym się zawiodłem. To jest Heavy Metal Showcase i tutaj są pokazane takie najbardziej wybajeżone modele orków, które mają inspirować graczy do malowania. I tak naprawdę nic mnie tu nie porywa. Bardzo mi się podobają takie trochę ciemniejsze orki, takie jak ten. On ma taką oliwkową skórę, nie taki zielony ogóreczek albo środek kiwi jak ten, tylko właśnie taki brudno-zielone. Strasznie mi się podoba ta tonacja kolorystyczna. Natomiast nie ma tego dużo wbrew pozorom. No i oczywiście prezentacja armii po raz kolejny. No i tutorial, jak pomalować orka. I to też jest wielki zawód, bo o ile w White Dwarfach pojawiają się naprawdę fajne tutoriale, tutorial do non-metalika, jak Sanguinora pomalować, fantastyczna rzecz. Natomiast tutaj ten ork pomalowany według tego schematu wygląda żałośnie. No, naprawdę można było zrobić fajniejszy tutorial. Jestem rozczarowany tym, co tutaj zobaczyłem. Podobnie malowanie tych pająków. Jakoś tak przełomowej różnicy między etapem pierwszym a etapem czwartym nie ma. Trzeba się naprawdę wpatrywać, żeby zobaczyć, że ten jest już skończony. No nie podobają mi się. Nie podobają mi się te modele, są takie bardzo tabletopowe. A myślę, że takich poradników, jak sobie pomalować armię na tabletopa, to raczej nie trzeba, no bo to każdy gracz, próbując malować, uzyskuje ten efekt bez żadnego poradnika. Jak zwykle prezentacja sklepów i przechodzimy do ostatniej strony. Tutaj już jest oficjalna zapowiedź. Demon Hunterzy i uwagę zwracają właśnie te Storm Raveny, które są bardzo fajnie pomalowane. To są chyba najfajniej pomalowane modele w tym numerze. Bardzo mi się podobają, jak są zrobione tutaj te metaliki. Wielki szacunek. Ok. To był White Dwarf. To teraz pokażę nowe figurki. Nowe figurki Savage na dzikach.
To jest ramka z dzikami. Same dziki, same ciałka. Naprawdę mi się podobają. Są takie bardziej nabite z przodu, z cienkimi zadami. Nie wyglądają jak tuczniki. Także te figurki ciałka dzików są bardzo fajne. Natomiast łby to jest coś, co można byłoby nazwać kontrowersyjnym designem. Jakieś takie kły dziwaczne, wyglądające jak sztachety. No po prostu te ryje, które wyglądają, jakby to było skrzyżowanie psa i mrówkojada. No, mi się to nie podoba. Nie wiem, być może do kogoś ten design przemawia. Na pewno komuś się to spodobało, skoro została podpisana decyzja, żeby robimy taką formę, te modele są cacy. Ciałka bardzo fajne, super. Krok do przodu. Natomiast łby są dziwne. Druga ramka to jest załoga i załoga jest naprawdę fajnie zrobiona. Tutaj nic nie można jej zarzucić. Chłopaki są bardzo fajnie wyrzeźbieni, bardzo fajnie odlani. Niektóre bronie są dziwaczne. Na przykład kijek, do którego są przywiązane jakieś rogi. To nawet nie może udawać, że to jest broń realistyczna, no ale w końcu to jest bajka, więc nie kłóćmy się. Taka bajkowa broń jest całkiem spoko też. Natomiast figurki, sam sposób ich wyrzeźbienia, muskulatura są fajne. Są fajne, naprawdę mi się podobają. No i ostatnia ramka z dwoma ostatnimi dzikami, główkami, tarczami, totemem, jakimś sprzętem dla muzyka, jakimiś bębenkami. Fajne rzeczy, fajne detale, fajnie wyrzeźbione, fajnie odlane. No, tylko te ryje dzików jakoś mi nie podeszły. Oprócz tego zestawu plastików przyjechały jeszcze blistery. To jest Wurcok. Wurcok jest fajnie zrobiony.
Fajnie jest odlany, ma na podstawce jakiś dodatkowy gadżet w postaci małego squiga. No generalnie rzecz biorąc, nic tej figurce nie brakuje. Jest fajna, jest duża, odpowiada swoją wielkością obecnym orkom. Także generalnie będzie się w miarę fajnie prezentował. Jest to jedyny szaman na piechotę, także ma potencjał, żeby zawitać w każdej armii orków i goblinów na stole. Następna nowość to jest Savage Orc Shaman na dziku. Tutaj nawet nie muszę otwierać, blister sam się otworzył. Ok, co mamy? Mamy dzika i w odróżnieniu od tych plastikowych dzików ten jest fajniejszy. Ma taką mniej kwadratową, wydłużoną mordę. Ten dzik jest fajny. No jak tamte dziki miałyby takie mordy, to już byłoby znacznie lepiej. Kły sobie zawsze można wymienić. Czy tam fajki, jak to się mówi u dzika. To jest figurka szamana. Jest naprawdę spoko. No i jego łapa. I to jest takie combo. Daje radę. No i ostatnia nowość to są Goblin Nasty Skulkers. Zabójców. Także teraz z tymi kolesiami regiment goblinów będzie po prostu siał popłoch straszliwy, bo może być w środku przecież jakiś zabójca gobliński. No, figurki są zrobione tak normalnie, no bez szaleństw. Widziałem i fajniejsze, i gorsze. Taki porządny, porządny poziom. O ile Wurcak jest naprawdę fajnie wyrzeźbiony, o ile ten szaman robi na mnie duże wrażenie, to ci kolesie jakoś tak dużo mniej. Te łby wyglądają, jakby w ogóle spod maszyny wyszły. Takie identyczne. Przody twarze mają inne. Natomiast taki układ, tak sztampowo to troszeczkę wygląda. No i okej, to jest wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Dzięki serdeczne i zapraszam niebawem na kolejne filmy.